To Świderski w czerwonym. Tak. I Shields w niebieskim. Tak. I 15. wyścig. Bjerre w czerwonym. Kenneth Bjerre. Kenneth Bjerre. I Jędrzejak w niebieskim. Tak jest. Dziękuję.
A więc bez niespodzianek w drużynie wrocławskiej Świderski Shields to obsada 14 biegu. Bier Jędrzejak 15 gości.
Panie sędzio. Halo? Halo? Panie sędzio, podaję skład PGE Marma. Bieg 14. Kask żółty Chris Harris. Tak. Kask biały Maciej Kuciapa. Bieg 15. Kask żółty Lee Richardson. Kask biały Jason Crump. Tak? Dziękuję.
Tak więc znam już obsadę dwóch ostatnich biegów, decydujących biegów. Harris, Kuciapa, Świderski, Shields to wyścig 14, Bier, Jędrzejak, starszy oczywiście z braci Bier, oraz Richardson i Crump w wyścigu 15. Tutaj mamy potwierdzenie, łącznie z podaniem pól startowych i za chwileczkę bieg 15. Richardson, Bier, Crump oraz Jędrzejak. No tak najbardziej sprawiedliwy to byłby tutaj remis, prawda, z przebiegu tego meczu, no ale zobaczymy.
Tak się wydaje.
Nie wiem, czy jedni i drudzy byliby zadowoleni z takiego właśnie wyniku.
Z drugiej strony dzisiaj zespół rzeszowski jest osłabiony, ponieważ nie ma w swoich szeregach Rafała Konieckiego, który, jak mówiliśmy, jest kontuzjowany, jest w parkingu z swoim zespołem. Być może najbardziej sprawiedliwym byłby remis, tylko czasami mogłoby braknąć któremuś z zespołów takiej pełnej satysfakcji. Każdy jedzie po to, by wygrywać i zarówno dla Wrocławia, jak i dla Rzeszowa te dwa punkty są cenne i też takim, można powiedzieć, budujące na przyszłe spotkania, pokazujące, że jednak te skrzydła się rozkładają, że łapie się ten wiatr w żagle.
To najwierniejsi wrocławscy kibice, którzy zawsze siedzą pod tak zwaną wieżą. No i teraz też Te akcenty, mówiliśmy o tej tradycji, prawda, wróciła nazwa Sparta do drużyny, do nazwy drużyny wrocławskiej, to bardzo ważne. A przed wyścigiem 14 jeszcze jedna wizyta w Parku Maszyn, a w nim lider drużyny wrocławskiej Kenneth Bjerre,
Który pokonał niedawno samego Jasona Crumpa. Jeszcze wiele emocji nas czeka, drodzy Państwo, w tym meczu. Still plenty of action to come. Two heats for win.
Oh, well, it's a draw now for the team, so it's two tough races coming up now, and we got to win this one at home.
Jeszcze rzeczywiście dwa wyścigi do końca. Jest remis przed biegami nominowanymi i my musimy ten mecz u siebie wygrać. Pokonał Jasona Crumpa. Czy jego wskazówki dla kolegów mogą pomóc w tym zwycięstwie? You beat Crumpy a few heats ago. You think your races and can help your colleagues in the team to achieve this big win here at home?
Well, I say Świderski is doing good as well, and it's just some of the other guys. It's not doing what they normally do, but hopefully they're going to pick up some points now in the last race.
Mam nadzieję, że ten i ostatni wyścig zaważą o naszym zwycięstwie. Oprócz mnie bardzo dobry mecz rozgrywa Piotr Świderski. Reszta kolegów może nie do końca, ale wierzymy w tą wygraną. Thank you very much.
No problem. Thanks.
Nie mamy jeszcze rozstrzygnięcia tego meczu, a co dopiero mówić w Tarnowie, tam dopiero 4 biegi za nami, 14-10 prowadzą goście i taka ciekawostka, tor zalany, były kłopoty z jego przygotowaniem, no i co się stało? Ano w trzecim biegu Niels Christian Iversen ustanowił nowy rekord tegoż toru 67,91, a goście prowadzą 14-10 po czterech biegach. A u nas we Wrocławiu już bieg 14, już sędzia Piotr Lis włączył zegar, włączył ten magiczny czas 2 minut, ale tak zawodnicy na razie nie kwapią się do wyjazdu, dopiero pod taśmę podjechał w kasku czerwonym jako pierwszy Piotr Świderski. Jest już w kasku żółtym Chris Harris, bardzo nierówno Anglik jeździ. No proszę, to ciekawe, był już pierwszy, był drugi, był trzeci, był czwarty. A więc każde z możliwych pozycji zaliczył bomber w dzisiejszym spotkaniu. Maciej Kuciapa powoli, powoli też podjeżdża, jeszcze próba startu kilkadziesiąt metrów przed taśmą, pod którą już też ustawia się Adam Shields. No, Shields gromadzi pieczołowicie te tak zwane małe punkciki. 3 razy przyjechał, trzeci raz był ostatni. Chyba troszeczkę za mało, no ale to nikt nie liczył na to, że Adam Shields będzie gwiazdą tej drużyny. Piotr Świderski, Chris Harris, Adam Shields i Maciej Kuciapa. Mamy teraz pełną obsadę biegu 14. Pierwszy z tych dwóch, które zadecydują o końcowym rezultacie meczu we Wrocławiu.
No i w ekipach jednej i drugiej mocno trzymają kciuki za swoich kolegów i chyba górą będą goście, ależ szeroko pojechał Piotr Świderski i jest pierwszy. No i co? Czyżby kolejny remis, bo Shields został z tyłu, a Świderski kapitalnie wystartował i znakomicie rozegrał pierwszy łuk, blokując rywali. Fantastyczna postawa Piotra Świderskiego, no a za nim Harris i Kuciapa, no i układa to się nam remisowo po raz kolejny. Adam Shields jest już daleko, daleko z tyłu, a połowa tego biegu za nami, bo już wpadli zawodnicy na trzecie okrążenie. Świderski mknie do mety po kolejną wygraną. No miał troszkę pecha, to widać wyraźnie, ta taśma w pierwszym starcie była niepotrzebna, bo jego dorobek punktowy mógł być dużo, dużo wyższy, ale i tak jak wygra, będzie miał 10 punktów, a więc całkiem, całkiem pokaźną ilość i wygrywa Piotr Świderski, a dwa kolejne biegi, dwa kolejne miejsca, przepraszam, dla Rzeszowian, dla Harrisa, dla Kuciapy, czwarty Shields, no więc mamy remis 42-42, no i bieg 15, który naprawdę zadecyduje o wszystkim.
Tak, całe spotkanie niesamowicie wyrównane. Poszczególne wyścigi królują w układzie 3-3 i w ogóle cały w zasadzie mecz tak wygląda bardzo jakby wyrównany sposób się toczy. Mamy powtórkę startu. I widzimy tutaj Piotra Świderskiego, który bardzo ładnie wjeżdża tutaj jako pierwszy, w zasadzie najlepszy start Piotra z pierwszego pola, ma najkrócej też do wejścia w pierwszy łuk, więc swobodnie wjeżdża przed zawodnikami rzeszowskimi. To on jakby wytycza tor jazdy. Tutaj Kuciapa, który próbuje przyciąć do krawężnika i dojść do Piotra Świderskiego, ale jednak ostatecznie nie jest w stanie tego zrobić. Piotr zajeżdża jakby troszeczkę drogę w opór krawężnik, by nie pozwolić się rozpędzić Maciejowi Kuciapie. I taki tego układ w zasadzie 3-3, taki układ wyścigu, który tutaj widzimy, utrzymuje się do końca wyścigu. Zawodnicy utrzymali swoje pozycje. I tak jak powiedziałeś, być może okaże się, że będzie to remis, być może to będzie sprawiedliwie, ale ostatecznie ten wyścig 15 zweryfikuje całe spotkanie.
No to przedstawmy jeszcze raz skład tego biegu. No, w silnikach, w umiejętnościach tych czterech dżentelmenów teraz wszystko. I oni rozstrzygną o losach meczu. Kenneth Bjerre, Tomasz Jędrzejak, Bjerre kask czerwony, Jędrzejak niebieski, Richardson żółty, Crump biały. Kto według ciebie jest faworytem tego biegu?
Wydawałoby się, że tutaj powinien najbardziej narozrabiać Crump, ale Crump już przed chwilą, być może przez zmieniający się tor, już nie do końca był idealnie dopasowany. Kenneth Bjerre okazał się szybszy od niego, więc Ciężko wróżyć, to jest żużel i zobaczmy, oglądnijmy to.
No to troszkę taki totolotek oczywiście. Richardson tor pierwszy, Bjerre tor drugi, Crump tor trzeci, Jędrzejak tor czwarty. Zbliżone zdobycze punktowe tej czwórki zawodników. No to faktycznie z całą pewnością najlepsi zawodnicy tego meczu. No i drużyna z Wrocławia na pierwszym planie, mocno skoncentrowany trener Piotr Baron debiutuje jako trener Piotr, z którym miałem przyjemność komentować spotkania na antenie TVP Sport. No dziś Piotr w innej roli. Myślę, że ciekawy duet z Henrykiem Jackiem tworzą. Dwie legendy Sparty Wrocław dziś jako sztab szkoleniowy w pierwszym takim doświadczalnym, możemy powiedzieć, sezonie. No i oczywiście tutaj ceremonia startu nam się przedłuża, wykorzystują do maksimum te możliwości, jakie daje im zegar, no ale czas płynie nieubłagalnie, jeszcze tylko 10 sekund i musi nastąpić start. Remis, no i po tym biegu wszystko będzie wiadomo, kto będzie się cieszył, czy jedni, czy drudzy. Aj, aj, aj.
No te nerwy puściły.
Ależ pech, Kenneth Bjerre, cóż on zrobił w takim momencie?
Kenneth. Wydawałoby się nadzieja tego wyścigu dla zespołu wrocławskiego, dlatego że to właśnie Kenneth udowodnił, że jest w stanie to wygrywać dzisiaj z Jasonem Crumpem i najbardziej prawdopodobnym jakby scenariuszem korzystnym właśnie dla Wrocławia byłoby to, aby Kenneth wygrał ten wyścig.
Niespodziewanie dla niego samego jeszcze raz wyjeżdża dziś na tor. No jak na razie nie spisywał się najlepiej, ale kto wie, może akurat okaże się takim czarnym koniem tego biegu i całego meczu wrocławskich Junior. A więc jeszcze raz skład już po tej zmianie. Janowski kask czerwony, Jędrzejak kask niebieski, a goście Richardson kask żółty oraz Crump kask biały. 42 do 42, a w Tarnowie po pięciu biegach rośnie przewaga gości, którzy prowadzą 19 do 11. Richardson jeszcze ostatnie przygotowania. Tu oczywiście sygnał 2 minut został ponownie uruchomiony, no ale też te 2 minuty już się kończą. Przedłuża nam się to wszystko, no ale teraz miejmy nadzieję, już bez żadnych przeszkód poprawmy się w fotelu, drodzy Państwo, bo wielkie emocje przed nami i w kasku białym Crump z przodu i Richardson, a więc podwójne zwycięstwo gości i podwójne zwycięstwo oznaczać będzie oczywiście wygraną w całym meczu, ależ tak będzie. Na razie po pierwszym okrążeniu jest to wygrany bieg Pary gości, a to oznacza wygraną w meczu. Crump tam pokazał na przeciwległej prostej swojemu koledze, jak ma jechać, tak aby postawić taką zasłonę, aby tutaj ani Jędrzejak, ani Janowski nie przebili się do przodu, ale proszę, jak jadą ładnie, wszyscy są bardzo blisko siebie w kontakcie i jak blisko jest w kasku czerwonym, kto? No właśnie Janowski, Janowski jest drugi, a kto będzie trzeci? Richardson jest trzeci. Czwarty już, ach, coś niesamowitego. Jędrzejak teraz na miejscu czwartym, ależ walka do samego końca. Jędrzejak atakuje, no i kto to się wszystko teraz rozstrzygnie? Jędrzejak jednak trzeci, coś nieprawdopodobnego. A więc ratują gospodarze remis. Crump zrobił swoje, ale co się stało z Riką? On jechał drugi, a tu Janowski i Jędrzejak wyprzedzili Richardsona, no i mamy remis w całym meczu. Sprawiedliwy, ale blisko byli goście. Crump, Janowski, Jędrzejak, Richardson.
Nieprawdopodobny wyścig.
3-3, 45 do 45.
Cały ten